Chyba już nie jesteśmy w Rainbow High.
Wyglądamy dużo lepiej.
Księżniczko Marino z Tęczo Królestwa. Jestem Poppy.
A ja Amaya.
Iskierki, tak? W czym mogę służyć?
Hmm, przybyłyśmy, by rozjaśnić twój blask, abyś mogła być tak dobrą księżniczką, jak to tylko możliwe.
<laughs> To dość urocze, ale taką właśnie jestem. O ile przestrzegam zasad taty, a to znaczy króla. Wszystko, co robi księżniczka. Na przykład pierwsza. Królestwo jest szczęśliwe, gdy księżniczka jest szczęśliwa, czyli wszystko trzeba robić za nią. Aha, daję radę. Wszystko jest super, czyż nie? Och, poważnie? I zgadzacie się z nimi? Okej. Co więc mam zrobić?
Może spacer?
Tylko że ktoś musi pilnować tronu, jeśli wyjdę.
Ja, ja, ja chcę!
<clears throat> Przypilnuję, księżniczko. Będę najlepszą rezerwową księżniczką w dziejach Tęczo Królestwa. Co za piękny dzień! Tak, to jest życie. Ale teraz muszę się zabrać za swoje obowiązki. Jest tu gdzieś może jakaś lista zadań? <clears throat> Wszystko, co robi księżniczka. Po pierwsze, królestwo jest szczęśliwe, gdy księżni... Ach. Ups! Księżniczka Amaya coś odkryła. To znaczy, zwykła Amaya odkryła coś dla księżniczki Mariny. Zbiłam twoją odezwę.
Jak?
Coś wypadło i patrz!
Twoja ostatnia zasada. Nadejdzie czas, gdy wszystko będziesz robiła sama. I nie będzie żadnych zasad. Słuchaj swojego serca, ono da ci znak.
<clears throat> Od dzisiaj i już zawsze księżniczka wszystko będzie robić sama, choć na początku będzie potrzebować pomocy. Sama będę karmić pupile, a dzisiaj wszyscy poddani dostaną królewską lemoniadę zrobioną przez samą księżniczkę. Ach, mam tyle dobra do zrobienia, tak się cieszę.
Daj czadu!
Wspaniale.
Och, dzięki, tato.
Odkryj prawdziwy kolor, bo tęcza jest nasza, hej. Ty i ja razem sięgniemy gwiazd. Jest w nas ten błyskoczar, nasz błyskoczar.
Dzięki, nigdy nie czułam się lepiej.
I nie wyglądałaś.
I proszę pamiętaj, jestem tylko o portal z tęczy od ciebie, gdybyś znów potrzebowała zastępstwa.
Nie mogę uwierzyć! A!
Hej, co jest?
Sama zobacz. Chyba właśnie stworzyłam idealny fiolet. Próbowałam odtworzyć ten kolor od czasów Junior High. O,
Nie wiedziałam, że malujesz.
cóż, malowałam.
To przeze mnie Violet rzuciła malarstwo!
Sunny, to nie jest prawda.
To prawda! Nie wybaczę sobie tego!
A co się stało, jeśli można zapytać?
Nie można! To niewyobrażalne! Niemożliwe! I szokujące! Ale i tak powiem. Przypadkowo wrzuciłam jej idealny fiolet do śmieci!
Tylko to?
Tylko to? Waj, wtedy przestała malować! <gasps> Ale chwila! A gdyby płynna tęcza przeniosła nas w czasie do Junior High? Ostrzegłabym siebie, aby nie wyrzucać idealnego fioletu!
Co? To obłęd. Przecież są zasady podróżowania w czasie. Pierwsza, yy, nie mieszaj w przeszłości i druga, nie ma podróży w czasie.
<laughs> Czytałam o tym w książce z biblioteki w Rainbow World. <gasps> Bingo! Chyba działa! Jaka świetna lektura!
Sunny, wracaj!
Um, ja raczej zostanę.
To jakiś żart. Przeniosłyśmy się w czasie do mojej sypialni w Junior High?
Tak! Ha, spędzałam w tym miejscu mnóstwo czasu! Wygląda tak samo! Łącznie z bałaganem.
Oto i on, mój idealny fiolet. Ostrzegam cię, zaraz oszalejesz.
A, od kiedy to ja szaleję?
Od zawsze. Lepiej się schowajmy.
Dlaczego masz tutaj taki bałagan?
Przecież mówiłam, zajęłam się malowaniem. Nie miałam czasu sprzątać. No i jak? Długo pracowałam nad tym kolorem, ale wyszedł cudny, idealny fiolet.
A, jest idealny! Jeśli nie widać tego gigabałaganu. Ale go widzę. Mogę ci pomóc? Mam posprzątać?
Serio? W sensie, e, byłoby bajecznie, ale nie musisz.
Waj, ale ja chcę! Gdy pokój jest czysty, to energia twórcza płynie. Brudny pokój tylko ją blokuje.
To ma głębie.
Aha, było we wróżbie w ciastku. Ty maluj, ja sprzątam. Zawsze razem.
Aha.
Muszę siebie powstrzymać!
Wcale nie.
Puść mnie!
W życiu tym i przeszłym.
Na! Dlaczego chcesz powtórki z historii?
Bo nie chcę nas zmieniać. Miałyśmy prawo do swoich błędów. Bez ingerencji.
Chyba masz rację.
Mam rację. A zresztą nie możesz sprzątać za mnie. To nauczka z tej przygody. A gdzie jest mój idealny fiolet? Leżał tutaj.
A! Może być w śmieciach? O nie! Waj! O, jak mi przykro! A, a.
Zostaw! Zrobię nowy.
O, a jak nie dasz rady? Mówiłaś, że to idealny kolor.
Nie ma idealnych kolorów, są tylko idealne przyjaźnie słowo.
A! O, wszystko gra, Waj?
Przez tyle lat gryzło cię to, co się dzisiaj stało. Może mogłam być trochę niemiła, ale Sunny, nigdy nie byłam zła.
Och, Waj.
Dziękuję za podróż w czasie.
Mm.
Odkryj prawdziwy kolor, bo tęcza jest nasza, hej. Ty i ja razem sięgniemy gwiazd. Jest w nas ten błyskoczar, nasz błyskoczar.
Co tu Jest grane!
Jakbym patrzyła na starą siebie. Ha, tylko nie stare, jesteśmy wami z przyszłości. Dlatego, że to jest y, zbiorowy sen. Tak, właśnie. To się wam śni jednocześnie. Tylko najlepsze przyjaciółki to potrafią. Okej, przyszła ja. Powiedz nam wszystko.
Nie powiemy wam o przyszłym życiu. To by było oszustwo.
To prawda, ale możemy wam powiedzieć co nieco o przyjaźni.
Bet you wanna know how the story goes. All in good time, you'll find out. Bet you wanna see how it's gonna be, but you'll figure it out, what it's all about. All you need to know is this friendship is forever, and you two will stay together through the good times and the bad. This is something you will always have, like the sunshine and the summer. You two will have each other. You're a rainbow, a work of art. It's the best thing that we are.
A, to jest mój najlepszy sen.
I tak go zapamiętasz jako sen. A na nas już czas. Chcę cię spytać o tyle rzeczy. Wybacz, młoda Vi, ale już czas na pobudkę. Bardzo chcę już być stara. Nie jesteśmy stare.
Nigdy nie widziałam czegoś podobnego. To się dzieje w całym Rainbow World.
Blask jest i nie ma. Jakby nie mógł się zdecydować.
A, tak jak ja przy śniadaniu. Dlatego ty i ja musimy pogadać.
Chcę, żeby wasza czwórka zbadała, gdzie zniknęło najwięcej blasku.
O nie! Tęczoplaża!
Tak! Skąd o tym wiesz?
Skyler widzi przyszłość. Musimy sobie z tym radzić.
Byłyśmy tam wczoraj. Martwię się o Clementine.
Skyler, proszę otwórz portal.
Nie, bo nie wiem, gdzie jest moja torebka, więc może ktoś...
Już się robi.
Powodzenia, iskierki! Skyler? Wszystko w porządku?
E, tak. A co u pani? <laughs>
Wiedz, że iskierki pomagają nie tylko w Rainbow World, ale także sobie nawzajem. Pamiętaj, że zawsze możesz liczyć na przyjaciół.
Hejka!
Hej, wy! No ale po co ten krzyk?
Wystraszyłaś nas i plaża jest w ruinie. Czemu ty krzyczysz?
Bo wasz krzyk mnie wystraszył i plaża jest w ruinie.
Clementine, kto to zrobił?
Nasza tęczoklacz.
O, to brzmi strasznie.
Ależ nie! Tęczoklacz to słodka szkapa, która odpoczywa na piasku i je jabłka.
O, to brzmi uroczo.
Ale dziś kopała, tratowała i wbiegała do tych portali, z których korzystacie. Biedactwo jest przerażone. Próbowałam dać jej jabłka. Wraca już! Bierzcie! Wow!
Wow, ale ona śmiga.
A my nie mamy szans!
Stój! Mamy jabłka!
Rainbow World wcale nie traci blasku. To wina tęczoklaczy i jej skoków przez portale.
Ale jak? Bez błyskoczaru?
Nie wiem, ale to jasne, że musimy ją złapać, zanim otworzy kolejny portal.
This is serious, our biggest challenge yet. If we don't catch her, it's gonna be a mess. Wait up, slow down, come back. We're not horsing around. Can't let her get away, she needs to be caught. She's jumping portals, and it's all my fault. Wait up, slow down, come back. We're not horsing around. 'Cause Rainbow World's in trouble. It's up to us to save the day. We gotta help each other. The shimmers are on the way. So what's this drama all about? We really gotta figure it out. Wait up, slow down, come back. We're Not horsing around.
To jest niemożliwe. Ech.
Bo im bardziej gonimy klacz, tym szybciej ucieka.
Hej, musi być sposób.
Skyler, przecież znasz przyszłość! Jak ją złapiemy?
Ja nie widzę przyszłości, Sunny, ale wiem, jak tęczoklacz otwiera portale.
O, zatem nie znasz przyszłości, ale umiesz czytać w końskich myślach?
A! Nie! Zostawiłam tu wczoraj torebkę. Było w niej jabłko i trochę płynnej tęczy. Klacz musiała jakoś zgarnąć torebkę i teraz, gdziekolwiek biegnie, otwiera portale.
Czemu tego nie powiedziałaś?
Przepraszam, było mi wstyd. A teraz widzę, że ukrywanie tego jeszcze pogorszyło sprawę.
Ile płynnej tęczy tam było?
Tyle, by otworzyć wiele portali, ale już musi się kończyć.
Klacz może utkwić w innym świecie. Musimy ją jakoś wyprzedzić.
Pościg nic nie dał, Waj. Ha? A gdyby ją zatrzymać?
Ale niby po co?
Jeśli klacz lubi skakać i jeść jabłka, zróbmy coś, żeby chciała tu zostać. Wtedy nie będzie uciekać?
Ale cudnie się wylegiwać. Może się przyłączysz?
Wiecie, co robię, gdy skończę biegać? Leżę i pogryzam jabłko.
Całkiem spokojnie. Bez żadnego pośpiechu.
Zrobiłaś to, Sky!
Nie sama. Przykro mi, że nie byłam z wami szczera. Powinnam wiedzieć, że mogę na was liczyć. O!
O!
Iskierki, ogarnijmy tę plażę. Potem czeka nas cięższe sprzątanie.
Naszych pokojów!
Musimy powiedzieć pani Wright, że nasze siostry chcą zepsuć talent show.
O!
O!
Eee, witaj w Rainbow High!
Cześć!
O, cześć! Proszę, zajmijcie miejsca na niezwykły występ Amethyst i Daisy, czyli B F F Bob.
Hanging with my bestie, you're the one who gets me. Anywhere we go, go, we'll never be so low. Fantastic, bombastic, and we'll never stop. 'Cause you're my B F F, and that's my flex. We're not here to make a fuss, we just gotta be us, and you ain't seen nothing yet. 'Cause you're my B F F. We go right, right, left. To the east or to the west, tell me where we're going next. We slay these steps. Hanging with my bestie, my B F F. You're the one who gets me, my B F F.
To ta niespodzianka? <laughs> Myślałyśmy, że chcecie zepsuć pokaz.
Co? Nie! Chciałyśmy pokazać, że damy radę same.
Nie wykręcając żadnych numerów.
Czas psikusów już za nami. Z wyjątkiem fryzur i smoothies. To możemy same wystąpić w pokazie?
Cóż, choć byłoby fajnie wystąpić na scenie z wami, wy same jesteście wspaniałe.
O! Jesteśmy z was takie dumne!
Talent show? Teraz my!
Zapraszamy na weekend z młodszym rodzeństwem. Bawcie się z rodziną i twórzcie magiczne wspomnienia w Rainbow High.
Colors in the air, a symphony raining down, confetti everywhere. Like sequins made of sound, we are the celebration. We are paper melodies in the sky.
Sparkling at midnight, smiling in the sunshine, a rainbow in the spotlight. We are all of the colors, all of the colors.
A ty, Opal?
Wystąpi lub nie wystąpi w pokazie. <laughs> Z nią nigdy nie wiadomo. Hej!
Och, e, przepraszam, to akurat bardzo wciągający rozdział.
Jest molem książkowym. <laughs> Nie miałam pojęcia. <laughs>
Mm, czy coś się stało?
Tak, masz problem?
Nie wiem. Myślałam, że Opal i ja wystąpimy w pokazie.
Gadałyście o tym?
No właśnie.
Trochę. Mówiłam jej o weekendzie przez telefon. Jest taka dojrzała. Ma inne ciuchy, inne włosy. Nie wiem.
Wow, to brzmi znajomo.
Nawet bardzo.
Serio?
Amayo, ty przecież ciągle zmieniasz swój wygląd. Może ty i twoja siostra wcale się tak nie różnicie.
O, <laughs> tak. Hej, co tam czytasz?
Małe kobietki.
Dobre, widziałam film. Kostiumy były super, a pod koniec, gdy Joe...
A, bez spoilerów, proszę.
O, sorki, naprawdę nie widziałaś filmu?
Ja zawsze czytam książkę przed filmem. Ty nie?
Em, nie.
Jak poszło?
Ech, czuję, że Opal nie chce mieć ze mną już nic wspólnego. Gdyby ktokolwiek pytał, wychodzę.
Mm, przykro mi, Amayo.
Wreszcie dokończyłam ten rozdział. Gdzie Amaya?
Wyszła.
Ale co z pokazem?
Też chcesz wystąpić? Cały czas tylko czytałaś.
Ale ja muszę znaleźć Amaję.
Siostro, proszę, przedstaw siebie.
Jestem małą wersją ciebie.
Nie, bo jesteś cennym skarbem.
I tworzymy super tandem.
Siostry Hunter, oto my. Gdy działamy, zawsze skrzy.
Amayo! Tak mi przykro, że po przyjeździe tutaj tylko czytałam. I nie byłam z tobą.
Nie szkodzi. Wiesz, zaczęłam czytać Małe Kobietki i wiem, czemu cię wciągnęły.
Tak, ale... Chcę z tobą wystąpić w pokazie.
Serio? Nawet nie ćwiczyłyśmy.
Nie muszę ćwiczyć. Znam taniec na pamięć.
Znasz? Bo <laughs> ja też.
Serio? Chodźmy.
Będziemy teraz w salonie oglądać film. Idziecie?
Dzięki. Zostaniemy tu.
Okej, na razie.
Hej, Opal, przeczytałaś, jak Lori pyta Amy?
A, nie, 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 bez spoilerów.
Jasne, wybacz.
Ostatnio, gdy tu byłam, kolory tęczy były wszędzie. Na niebie, kryształach. Ta ścieżka to początek tęczy.
To co teraz zrobimy? Ty masz pomysł?
To jest mocne.
Ciekawe, co tu się stało.
Nie wiem, ale nie sądzę, by było to coś dobrego.
Chyba musimy tam iść.
Dokąd? To koniec. Yy, to znaczy początek tej tęczy.
No i co teraz? Nie przeciśniemy się.
Dosyć! Musicie działać razem, by to naprawić.
Słyszycie? Wszystko w waszych rękach.
If you don't fix this, the rainbow might end and you might be stuck so you can't come back. What'll we do then?
Chwileczkę. Spróbuję jeszcze raz.
You gotta do this on your own. Whoa. But you won't really have to be alone. Oh, 'cause there's no first in line. A team stands side by side, the colors intertwine. And anywhere you go, we go together. Don't forget I'm here for you forever. Oh, rainbows may be Hiding, but you know they're still there. You don't need to worry, you got someone who cares. Even when we're far apart, you've always got my heart. 'Cause anywhere you go, we go together. When all of the colors shine for each other. Whoa.